Drop zone to the blocks gone.
Cześć, siemano, witam wszystkich, tutaj Leito, witam was w kolejnym odcinku z Dragon Ball Z Dokkan Battle. Kolejny film podczas trwania czwartych urodzin, czwartej celebracji w Dokkanie na wersji globalnej. Dzisiaj mam dla was kolejne summony, tak, jak widzicie, dużo ticketów mi się uzbierało, codziennie, codziennie zbierałem, logowałem się, robiłem misje i tak dalej. I dzisiaj udało się uzbierać e, kolejne sto jeden ticketów, także e, mamy kolejne sto jeden ticketów. Na pierwszym filmie, który był jakiś na początku celebracji, e, miałem bodajże pięćdziesiąt parę, także już sto pięćdziesiąt ticketów razem na pewno przekroczymy. I dzisiaj zrobimy sobie losowanie właśnie sto jeden tickecików. E, specjalnie dla was trzymałem, żeby był taki jakiś ciekawszy, dłuższy filmik. E, tutaj macie karty featured. Kilku z tych kart nie mam, są naprawdę ok. Jak trafię, to super, ale oczywiście, e, główny tutaj wisienka na torcie to są L R-ki, bo na tym banerze są też dostępne pochowane L R-ki. Na przykład takie L R-ki jak Goku Frieza, em, e, L R, e, Trunks z May, e, bodajże L R C z Mai, L R Cell też jest, L R Broly tekowy, ten, e, nowy jest też na przykład, e, L R Beerus, jeżeli dobrze pamiętam, L R Bardock i tak dalej, i tak dalej. Także naprawdę spoko karty, dobre L R-ki tutaj są. Zobaczymy, czy chociaż jedna L R-ka poleci, to by był cud. Jeżeli dobrze pamiętam, na pierwszych summonach, e, jak ro-, miałem około pięćdziesięciu ticketów, to możecie zobaczyć u mnie na kanale, to wyleciała mi jedna karta S S R z pięćdziesięciu ponad ticketów, także no może być ciężko, ale widziałem też takie multi, co ludzie po dwie L R-ki mieli za pięć, za pięć tutaj tickecików, więc zobaczymy. Zaczynamy oczywiście multi-summony, na końcu jeden single. Zostawcie lajka, e, suba, kto jeszcze nie, nie subskrybuje i lecimy, let's go. Chwilę to potrwa, sto jeden, e, ticketów, po pięć, po pięć zużywamy za każde multi, bo tutaj multi są mniejsze, więc zobaczymy, ile to zajmie i czy coś ciekawego tak naprawdę poleci, no bo mówię, o, bye guys, dobrze się zaczyna. I mamy Super Saiyan Goten Kid. Dobrze się zaczyna, już mamy przynajmniej jedną S S R-kę. A no tak, tutaj ten Trunks <laughs> jest zmorą największą. <laughs> Ciekawe ile... Właśnie, drugi challenge. Ciekawe ile tych, tych Trunksów wyłowię. Bo on i leciał na banerach z Vegetą S S J cztery i leci tutaj ticket, w ticketach. Ciekawe ostatecznie ile tych Trunksów wyłowię z tych stu jeden ticketów. Już mamy trzy na liczniku. Po jednym multi, więc no... <laughs> To będzie po prostu kosmiczna ilość, coś czuję. Powyżej dwudziestu na pewno.
Uuu, Kuliza, wow. Bardzo fajnie, nigdy nie trafiłem tej karty. Uuu, Paikuhan. Pikon Paikuhan, spoko. Już mamy trzy S S R-ki w ogóle. To już jest, już jest trzykrotnie pobity, pobita liczba S S R-ek, jak miałem na początku, w pierwszym filmie na tym banerze ticketowym. Mówię, tam jakoś pięćdziesiąt cztery, coś w tym stylu ticketów i była jedna S S R-ka bodajże. A tutaj już mamy trzy S S R-ki, także wow, ciekawe. Kuliza, spoko. Tych fuzyjnych postaci praktycznie w ogóle nie mam. Z jedną może mam maksymalnie dwie, teraz jeszcze ta postać, więc fajna sprawa. Chaotsu. O! Demon King, King Piccolo Elder. I jest Trunksik. O wiele lepiej dropią te S S R-ki. Nie wiem, jak to się dzieje, ale fajna sprawa. O wiele, wiele lepiej. Wtedy musiałem mieć jakiegoś chyba ultra pecha. O, jest Bu. Nasz cukiereczek Bu sam sobie leci z Goku. Zobaczmy, co to będzie, co to będzie. Czy coś ciekawego nam dropnie. Mamy Goku zwykłego. Kapitan Ginyu, okej, same S R-ki to mnie zbytnio nie urządza, nie interesuje. I na koniec Nappa. No okej, czyli takie Dead Multi jak za starych czasów. Tam jeszcze, nie wiem, rok temu, półtorej roku temu. Nie było tego, że ostatnia karta to jest S S R, czyli czasami, kurczę, po-, wydaliście na przykład z dwieście D S-ów i nie mieliście żadnej karty S S R, nie? Takie rzeczy też się zdarzały i to bardzo, bardzo często. Okej, bye guys, znowu coś ciekawego. No zobaczmy, co to będzie za S S R-ka. Czy przydatna, czy mniej przydatna? Okej, na samym końcu. I... Uuu, transformujący się Vegeta, wow. Mega lubię tę kartę, to jest dopiero chyba pierwszy duplikat do tego Vegety. Pamiętam, że strasznie długo mi ta karta nie leciała, a była mi mega potrzebna do zrobienia bodajże jakiegoś Super Battle Road w tamtych czasach. Eee, bo on ma po prostu fajne te, fajną tą defensywę, w sensie ten opcję defensywną, że kontruje za każdym razem. To jest naprawdę spoko opcja. Lecimy dalej. Na pewno Vegetę, Vegetę przygarnę. Okej, jest nasz Trunksik. Już pewnie około dziesięciu ich mamy. I up na końcu. Kolejne Dead Multi. To są w sumie takie mini multi, tak? Bo mamy po pięć. Więc nie ma, nie ma tutaj szału. Jak tutaj by była gwarantowana S S R-ka, to już by było przegięte, myślę. Jak na pięć kart jedna to by była S S R-ka, to już by był kosmos.
Ale z tego co pamiętam, zaraz w sumie możemy się upewnić, wydaje mi się, że tutaj R-ki w ogóle nie lecą, więc to jest taki plus. Coś mi się teraz zaświtało, że chyba to... O, znowu trzy razy Trunksik poleciał. <laughs> I to pod rząd. Zobaczmy sobie w sumie, bo to jest ciekawe, upewnijmy się. Tak, tylko S R albo S S R lecą, czyli R-ki nie lecą, czyli te po prostu najbardziej syfiaste karty tak naprawdę. Jakby je usunęli ze wszystkich multi, to myślę, że nic by się wielkiego nie stało. S-, S R-ki jeszcze kilka S R-ek tam nie jest, pięć dziesięć S R-ek naprawdę się przydaje w grach. Mają jakiegoś Sila, Stuna czy coś takiego, ale no R-ki to nie mam zielonego pojęcia, czy jakaś R-ka się przydaje w ogóle. Tak teraz z głowy na szybko nie kojarzę, czy jest jakaś pomocna R-ka na przykład. Okej, mamy mniej więcej, prawie jesteśmy w połowie, mamy sześćdziesiąt jeden ticketów do końca, no trochę to zajmuje, a i tak szybko staram się klikać, jak widzicie. Pewnie powyżej dziesięciu minut będzie filmik, ale to dobrze. Jak ktoś lubi oglądać Dokkana, to, e, będzie miał kolejny spoko materiał. Naprawdę tych eventów i tego wszystkiego jest tak dużo, że po pierwsze ostatnio mam mega mało czasu, a po drugie nie nadążam tego nawet nagrywać, nie? Bo co coś zrobię, skończę tam farmić czy coś, to nowy event, nowy event. I tak pełno tego wszystkiego. Okej, znowu trzy postacie. Też przynajmniej u mnie tutaj w Bydgoszczy mega a ciepło znowu jest w ostatnich czasach. Co wstaje i po dwadzieścia siedem stopni w dzień, po trzydzieści pięć, także to też jeżeli chodzi o live streamy nie jest dobra pogoda na przykład. Przy okazji niedługo na pewno będą jakieś materiały też z Tekkena, jeżeli ktoś czeka, bo jeżeli dobrze kojarzę, w, mm, w pierwszy weekend, e, sierpnia teraz, bodajże to tam jest drugi, trzeci, czwarty sierpień, powinno być, z tego co pamiętam, E V O dwa tysiące dziewiętnaście, czyli największy w sumie turniej w roku, jeżeli chodzi o bijatyki. I na pewno będę to albo jakoś relacjonować, w sensie później jakieś konkretne walki wybiorę i będę oglądał, nagram to i wrzucę na YouTube'a, albo zrobię streama jakiegoś z top osiem i będziemy razem oglądać, zobaczymy, bo to jest naj-, najważniejszy turniej, na, na, na który najbardziej czekam. Pomijając samą kompetycję, e, i tutaj walki i tak dalej, które będą z kosmosu, to na Evolution na, na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent zostanie zapowiedziane coś wielkiego odnośnie Tekkena, czyli nie wiem, e, albo nowy sezon, albo jakieś po prostu dodatki, bajery, albo jakaś zapowiedź gry. Kto wie, w każdym razie coś zostanie dużego zapowiedziane, więc chociażby dlatego warto to oglądać. Jedyny minus jest taki, Że Evolution... O! Super, <laughs> to, ta nazwa jest piękna. Super Saiyan Goku Angel Super Kaioken. W ogóle dłuższej nazwy nie było, nie? Już się ledwo mieści. Spoko. Yy, kolejna S S R-ka poleciała. Teraz mieliśmy chwilową przerwę w tych S S R-kach. Ale wracając do Tekkena i do Evolution jeszcze. Yy, to właśnie będzie ta super jakaś tam fajna zapowiedź odnośnie Tekkena i tak dalej. Na pewno nie tylko Tekkena, bo tam jest wiele bijatyk. Yy, o, jest Rainbow. Lubię, jak jest tutaj tęczowo. Mm, ale największy ból jest taki, że Evo rozgrywa się w Las Vegas. Czyli finały top osiem będą najprawdopodobniej w niedzielę, jeżeli dobrze pamiętam. L R-ka! O! Jest L R-ka, szkoda, że kopia. Kurczę, kopia L R-ki, której praktycznie nie używam, ale jest L R-ka. Taką chwilową pauzę miałem, bo tutaj się zamyśliłem, czy to ten Vegeta, bo jest jeden Vegeta bardzo podobny do L R-ki. Wow! Jeszcze L R-ka wyciągnięta, no nie wierzę, w tej celebracji tyle L R-ek poleciało. Masakra, ale jaja. Okej. Czemu mi kurde lecą L R-ki kopie zawsze, no? Do S S J trzy L R Goku tekowego też mam kopię. Teraz do, do Majin Vegety Agility też kopia. A zbytnio tych L R-ek już w ogóle tego Agility nie używam. Ale no trudno. Przydałyby się nowe L R-ki, takie przydatne typu Goku Freeza, czy, czy tam nie wiem, jakiś Bardock, czy coś w tym stylu, ale no spoko. Ważne, że L R-ka to już tak jest cud. Wow. Tutaj się zagadałem, a to takie, takie kosmosy lecą. No, no, to super. No, jeszcze kończąc ten temat Evolution, no to to jest w Las Vegas, czyli tam jest przesunięcie, nie wiem, powiedzmy z dziewięć godzin, coś w tym stylu, w każdym razie od sześciu do dziewięciu na pewno. Więc dla nas finały, dla Polski prawdopodobnie będą w poniedziałek nad ranem. Dla nich będzie to niedziela pewnie wieczór, dla nas podejrzewam poniedziałek nad ranem, kiedy to się zacznie, więc trochę słabo z oglądaniem, nawet samemu i ze streamowaniem. O, S S J trzy, czyli mamy S S R-kę. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie, nie? Bo okej, Super Saiyan dwa Goku, dosyć stara karta. Uuu, West Supreme Kai. Rzadko go widuję. Więc no trochę słabo coś oglądać albo streamować tam między kurczę trzecią a szóstą rano powiedzmy, nie? Trochę lipa by była, no ale zobaczymy, jak to się ułoży. Ja się tutaj e, dowiem dokładnie, posprawdzam, jak te terminy i czasowo i tak dalej wyglądają mm, tego całego turnieju. I na pewno nagram na ten temat jakiś filmik na, na YouTubie jeszcze odnośnie Tekkena w tym tygodniu. I zobaczymy. A tymczasem znowu S S J trójka. Czy będzie kolejne szczęście z L R-ką?
Uuu, Bu, Kid Buu, Agility. Jedna z moich pierwszych S S R-ek, takich, których używałem, pamiętam. Teraz to on już jest po E Z A i tak dalej. O! Młoda Chichi, wow. Też dosyć rzadka karta, przynajmniej w moim, w moim wykonaniu. I to koniec. Dwie S S R-ki, ok. Ale S S R-ek tutaj o wiele, wiele więcej sypie niż podczas pierwszych summonów na tym banerze. Plus mamy jedną L R-kę, więc szał, po prostu szał, wielki szał. O, jest Goku Forever Alone. Swoją drogą powoli kończymy tam. Koło dwudziestu piętnastu ticketów zostało, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy coś jeszcze zgarniemy ciekawego. I na koniec policzymy, ile było Trunksów. Ile było Trunksów, zobaczymy sobie. I chyba Dead Multi. Tak jest. Trunks na koniec. Dużo razy widziałem, że mamy tu, miałem tutaj potrójnego Trunksa, więc lubi mnie chłopak. Ale to chyba każdemu tak dropi, nie? Największy procent jest chyba na tą kartę, na tym banerze. Serio. Czarne włoski i co będzie? Bez żadnych buy guysów, bez żadnych bajerów. O, Kubuś Puchatek jest. I Trunksik na koniec. No dobra, jeszcze z tego co pamiętam, dwa multi, tak, dwa multi i jeden single, także mamy jedenaście, jedenaście postaci, żeby coś konkretnego, fajnego jeszcze trafić. No, o L R C już nie wspomnę, ale chociaż ta S S R-ka jeszcze niech poleci. O, S S J jeden, wow. Dawno nie było. O, Guldo, swoją drogą, jedna z ważniejszych postaci, jak pojawił się pierwszy raz event na Broliego. Tajna postać, żeby Broliego rozwalić. Kto pamięta te czasy? I nic. Także ostatni multi. Robimy ostatnie multi. Później singielek i kończymy ten filmik. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Piszcie w komentarzach ogólnie z tego baneru, czy zgarnęliście jakieś L R-ki, czy nie, jak to tam wyglądało. Jestem ciekawy, jakie mieliście szczęścia, bo na grupie u mnie na Facebooku, przy okazji zapraszam, po lewej stronie macie linki. Grupa Saiyan Leito, tam takie czasami ludzie screeny wysyłali, jak L R-ka za L R-ką, czy coś takiego. I nic. Ok, ostatni single summon i się zbieramy. Pakujemy walizę i lecimy. O, jest Yamcha, jest Bu. No zobaczmy, ostatnia szansa, no. Uuu, S R K. Tak? Tak jest. Boom. Paragus na koniec. Mega Troll pa-, Paragus. Nie mamy już tikecików. sto jeden ticketów, tak wyglądało teraz małe podsumowanie. Zobaczmy S S R-ki. Poleciało jedenaście S S R-ek, z czego, e, tutaj mam Kuliza, nie miałem tej karty.
Tutaj nie jestem pewny, czy miałem. Chi-Chi młoda też nie jestem pewny. Wydaje mi się, że miałem te postacie. E, no i jedna L R-ka, co jest w ogóle szokiem. Jedna L R-ka, także będzie prawo dół, jeżeli chodzi o Hidden Potential. A teraz zobaczmy jeszcze sobie Trunksika. Ile Trunksików poleciało? By character. O, o, wow, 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 wow. Dobra, to nie było mądre. Zróbmy tak. Trunks, okej. Te, co się świecą. O Boże, ciężko będzie to zliczyć. To po kolei. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa na trzy, na cztery, na pięć, na sześć, na siedem, na osiem, na dziewięć, na dwa, dwa, jeden, dwa, dwa. dwadzieścia dwa Trunksy, bo resztę miałem już wcześniej. dwadzieścia dwa Trunksy w tej formie. <laughs> Także to jest po prostu niemożliwa sprawa. dwadzieścia dwa razy Trunks poleciał. No i co? Ogólnie spoko. Wtedy miałem na pięćdziesiąt parę ticketów jedną S S R-kę, teraz mamy jedenaście S S R-ek i w tym L R-ka, więc naprawdę myślę, że wynik bardzo dobry. Filmik troszeczkę długi, ale no dużo było tych summonów. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie jakiś komentarzyk, lajka możecie dać, jeżeli wam się podobało. Subskrybujcie kanał, jeżeli jesteście nowi. E, no i wbijajcie na wszystkie social media. Po lewej stronie macie linki, bądź pod spodem w opisie są linki bezpośrednie do kliknięcia. Widzimy się w następnym filmie. Na razie, cześć.